Dzień dobry kochani, witam serdecznie. Przedstawiamy dzisiaj po raz pierwszy w historii mojej firmy. Spotkały się trzy motocykle tak zwanej Wielkiej Trójki. Mówimy tutaj o motocyklu Moto Guzzi Hydroconvert z silnikiem 1000, Moto Guzzi 1000 SP i motocykl 1000 G5. Różnią się tak naprawdę niuansami, ale wszystkie łączy jeden temat, moim zdaniem najwspanialszego, najlepszego, najmniej awaryjnego, najbardziej dokładnie zrobionego silnika wszechczasów, jaki był silnik 1000 wkładany właśnie do tych modeli Moto Guzzi. Mam to szczęście, że te trzy motocykle stoją dzisiaj na podjeździe i te wszystkie motocykle są do sprzedaży. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, zapraszam do prywatnego kontaktu. Na temat każdego z tych modeli udzielę wszelkich informacji. Motocykle są na chodzie, zrobiony podstawowy serwis, czyli oleje, filtry, jakieś regulacje, czyszczenie gaźników. Do wszystkich motocykli są dokumenty przygotowane do rejestracji, są założone nowe akumulatory, także w tym momencie motocykle są do jazdy. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to udzielę, tak jak wspomniałem wcześniej, wszelkich szczegółowych informacji. Przepiękne klasyki, bardzo trwałe, youngtimery, które spokojnie będą dawały sobie radę nie tylko na niedzielnych przejażdżkach, ale na i przejazdach takich autostradowych, bo dla nich to jest w tym momencie naprawdę żaden problem. Polecam bardzo serdecznie i zapraszam do kontaktu. Zapraszamy też do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Italian Classic Motorcycle, Golub Dobrzyń.